10, 9.
W lepszej jakości.
Tak. Otis, to znaczy Orona-Krakdźwig 2011. Cześć wszystkim.
Krakdźwig? O Jezu. Siema. Krakdźwig.
No, rocznik 2011.
Ale co? Korona?
Orona.
Aha, Orona, przepraszam.
Orona-Krakdźwig, takie były z tego rocznika w Tarnowie.
A jakby pisało korona, to co?
To by się śmiesznie tak nazywało.
No, śmiesznie by się nazywało. Ale jestem zmęczony. Czemu masz kurtkę na sobie, Mati?
A, żeby było mi trochę ciepło.
O, jeszcze...
Czekaj, czekaj, czekaj. Ja otworzę ten tak. Przetestuję takim czymś.
O, to popsujesz klucz.
Nie mów. Przestań tak mówić. Nie wolno. Nie wolno, głośno. Nie mów. Nie wolno, proszę cię.
Wolno, gdzie jest ta winda, no?
Jest na 8. piętrze. To znaczy 9.
Ściągnij tą maseczkę, to jest potrzebna.
2007. 0.
A to przecież nie było przy ostatniej 10. piętro.
Bo tak jest zbudowany ten blok. O, 2007, jeszcze jak ostatnio tu przybyłem z babcią, to cześć wszystkim, to był gong dwutonowy.
W starym... Ale w starej jakości.
No. Teraz już w nowej jakości. Czekaj.
No.
Jesteśmy młodymi pasjonatami.
No.
Tak.
Dokładnie. Nastolatek i dorosły.
Tak. Już nie taki dorosły. To znaczy dorosły, tak. Cicho, cicho. Widzicie?
Jesteśmy w bloku przy bitwy Westerplatte 17 klatka 7. Po raz kolejny nagrywam taką windę, taka klasyczna, jedyna taka w tym bloku. Czekajcie. Dobra. Uff. Naprawiłem. Czekajcie.
Zapomniałem telefon w domu. Ja kiedyś? No.